Szczęść Boże, witam. Kiedy rozmawialiśmy o kręgach, coraz szerszych kręgach odpowiedzialności, to przypomniało mi się jeszcze jedne kręgi, które bardzo lubię, mianowicie kręgi przynależności do Kościoła. To zdefiniował Sobór Watykański II bardzo pięknie, właściwie jakby dając odpowiedź na takie kategoryczne stwierdzenie, które ma nawet podstawy biblijne, ale właściwie sformułowane zostało przez świętego Cypriana gdzieś w połowie III wieku, że poza Kościołem nie ma zbawienia. I tu się takie ścisłe rozumienie tego sformułowania, tego stwierdzenia, które tak naprawdę miało chyba podstawy bardziej duszpasterskie niż takie teologiczne ściśle, no to rozumienie takie dokładne, literalne sprawia, że ludzie mają trudności. Co z tymi, którzy gdzieś tam nigdy nie mieli okazji, nigdy nie mieli możliwości poznać dobrej nowiny. I oczywiście przez całe wieki rozumienie tego sformułowania się bardzo zmieniało, było jakoś poszerzane, zawężane, właśnie uściślane. Natomiast Sobór powiedział, że tak, oczywiście to nie jest całkowicie bezpodstawne sformułowanie, <clears throat> ale właśnie Kościół zatacza coraz szersze kręgi. W tym sensie, że ściśle w centrum Kościoła pozostają ci, którzy są wierni najbardziej nauczaniu Chrystusa w jedności ze swoimi biskupami, następcami apostołów. Później wszyscy w ogóle wierzący w Chrystusa, jakoś tam wierzący, może trochę inaczej, ale ci, z którymi oczywiście nam najbardziej po drodze, to tacy chrześcijanie, którzy mają na przykład również jak my sakramenty, są wierni Pismu Świętemu, ale dalej również ci wierzący w Chrystusa zupełnie inaczej. To też jest jakiś trochę może szerszy krąg Kościoła, ale jednak ciągle krąg Kościoła. Później są wszyscy ci, którzy wierzą w Boga, więc i Żydzi, i muzułmanie tutaj wchodzą, i inne religie monoteistyczne. Później jeszcze ci, którzy w ogóle wierzą w jakiś pierwiastek duchowy świata, to też jest kolejny krąg. I to myślę, że mamy świadomość zataczający coraz większy obszar, ogarniający coraz większą liczbę ludzi. <clears throat> I wreszcie takim ostatnim chyba kręgiem przynależności do Kościoła są wszyscy ludzie dobrej woli. Ci, którzy właśnie nie z własnej winy jakoś nie należą do Kościoła, tylko po prostu nie mieli takiej okazji, nawet nie wierząc w nic, bo nie wiedząc, czy można wierzyć, czy nie otrzymując tej łaski wiary, po prostu postępują według swojego sumienia i starają się życie uczciwie przeżyć. To jest też krąg ludzi, którzy do Kościoła w jakiś sposób należą. Natomiast może się pojawić pytanie, czy to nie jest czasami już takie szukanie trochę rozwodnienia Ewangelii, takie na siłę włączanie wszystkich. Otóż tu właśnie jest haczyk, że nie na siłę. Jeżeli ktoś nie chce, to nie. Wtedy faktycznie ta wolna wola człowieka jest uszanowana. Natomiast jeżeli nie wie, że może chcieć, to już jest wtedy zupełnie coś innego. Myślę, że to rozumienie Kościoła takie bardzo szerokie, no, daje nam duże pole manewru. Nie chcę powiedzieć, że daje Panu Bogu pole manewru, bo wielu teologów ciągle powtarzało, nawet wyznając jakby z jednej strony prawdę tego sformułowania Cypriana, o którym mówiłem, że poza Kościołem nie ma zbawienia, wiedzieli, że Pan Bóg nie jest związany sakramentami, nie jest związany Kościołem, działalnością tego Kościoła widzialnego tutaj na ziemi. Pan Bóg ma swoje drogi. Niemniej jednak wolną wolę człowieka szanuje. I jeżeli ktoś zrywa z Kościołem albo walczy z Kościołem, no to myślę, że jak to znowu Pismo Święte mówi, sam sobie węgle żarzące nad głową gromadzi. Pozdrawiam bardzo serdecznie z bardzo deszczowej Florydy. Szczęść Boże.